No elo, elo, przed, przed chwilą trafiłem Safari Cata. Mój pierwszy huge. E, już miałem kilka ofert za niego, ale chcę wam nagrać, e, co ludzie dają za huge Safari Cata. No, no, Safari Caty, no, a, już Safari Cat. No to jakby Safari Cat to jest cztery miliony, a tego tysiąc, więc no, odrzucam. Druga oferta. No, Exclusive Egg jedenaście. No, nie zgodziłbym się, bo to jakby no jedenaście B około to jest warte. Znaczy na, po update'cie, bo jest osiemnasta godzina po update'cie, to może być dużo warte, ale na razie, no na razie pewnie dużo, no ale to spadnie bardzo. Pixel Cat. No i ekskluzywy. E, no, dla mnie, dla mnie to nie jest za dobra oferta. Huge Party Axolotl plus pięć miliardów. Um, Huge Safari Cat i Huge Party Axolotl są bardzo ładne, ale ja wolę Huge Safari Cata, ponieważ ich jest tylko tysiąc czterysta. Okej, no chłop, chłop chyba chce jakoś mnie okiwać, żebym mu zaakceptował, no ale no Huge Safari Cat. No nie. Zmieniamy Trading Plaza, bo tu naprawdę nie ma nic do robienia. Dobra, wchodzimy na kolejną Trading Plazę. No i zobaczymy, czy na tej będą lepsze oferty. No tak średnio bym powiedział po ich rapie. Nie wiem, gościu ma dwadzieścia jeden milionów, no ale no. To w końcu Safari Cat. Kolejna Trading Plaza. Mam nadzieję, że ta będzie lepsza. E, jakby widać, że ludzie tu są, mają ogarnięte skilly, więc ktoś o właśnie z nich może mieć dobre huge. No. Ten Safari Cat ciągle spada i e, idzie do góry. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. E, chcecie part dwa? Piszcie.